Witam w prezentacji i montażu dziewięćdziesiątego czwartego numeru Dodge Chargera R T serii Szybcy i Wściekli od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy ramę szyby kierunkowskazu, dwie sztuki, szybę kierunkowskazu, dwie sztuki, reflektor prawego i lewego przedniego kierunkowskazu, lewy i prawy uchwyt poprzecznego usztywnienia komory silnika i śrubki.
W tym numerze do szkieletu karoserii zostały przymocowane prawe drzwi, zostały przykręcone dwa usztywnienia komory silnika i otrzymaliśmy części przednich kierunkowskazów. Po montażu części z dziewięćdziesięciu czterech numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, szkielet karoserii z zamontowanymi drzwiami, jego przednią częścią, szybami, dachem, tylnymi błotnikami, bocznymi i tylną ścianką bagażnika, części przednich kierunkowskazów, wlot powietrza, płytę podłogową z przednim i tylnym zawieszeniem, czteroma kołami, komorą silnika z silnikiem i jego elementami, deskę rozdzielczą z kierownicą, wewnętrzną podłogę z fotelem, pedałami, dźwignią zmiany biegów, gaśnicą, klatką ochronną, elektronikę, światła, przełączniki, głośnik, pojemnik na baterię, układ napędowy, wydechowy i hamulcowy i cztery stojaki.
Numer dziewięćdziesiąty czwarty. W środku mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zaproszenie do prenumeraty. Dobre dodatki to podstawa. Bohaterowie serii Szybcy i Wściekli już od momentu, kiedy po raz pierwszy pojawiają się na ekranach, zaczynają wyznaczać trendy. Widzowie podziwiają ich nie tylko za odwagę i lojalność wobec przyjaciół, ale także za styl ubierania, w których ważną rolę pełnią charakterystyczne dodatki. W Szybkich i Wściekłych poza koszulami bez rękawów, jeansów i skórzanymi kurtkami pojawiło się też kilka kultowych dodatków. Dobrym przykładem są tu okulary przeciwsłoneczne, które noszą prawie wszyscy bohaterowie. Pionierska w tej kwestii była Katie Ortiz. W pierwszej części Szybkich i Wściekłych pojawiła się w, w owalnych okularach o specyficznym kształcie, wsuniętych na czubek nosa. Tak by było widać jej oczy, widzowie natychmiast na to zareagowali. Dom i Brian także chętnie noszą ciemne okulary, na przykład kiedy jadą sportowym kabrioletem po zalanych słońcem kalifornijskich szosach. W kolejnych częściach niemal wszyscy członkowie zespołu pokazują się w okularach przeciwsłonecznych. Poczynając od Hana, który nosił je już w Szybkich i Wściekłych Tokyo Drift, po bezkompromisowego Hobbsa, któremu ciemne szkła nadawały jeszcze groźniejszy wygląd. Co na głowie? Do nakryć głowy bohaterowie serii nie przywiązują tak wielkiej wagi jak do okularów. W filmie pojawiło się co prawda kilka czapek, jednak ten dodatek wydaje się charakterystyczny głównie dla postaci drugoplanowych. Na przykład Jesse, mechanik grupy Toretto, stale nosi wełnianą czapkę, nakrycia głowy lubi także Tej Parker w Za Szybkich, Za Wściekłych podczas pobytu w Miami. Nosił biały kapelusz rybacki marki Kangol. Mamy zdjęcie informację, że dodatki zaczęły odgrywać istotną rolę, począwszy od filmu Szybcy i Wściekli Tokyo Drift. Na zdjęciu widzimy Sana Bosleya i, i Twinkiego wyposażonych w plecak i charakterystyczną czapkę. Mamy informację o Gina Geralien. Mamy zdjęcie informację, że Roman nie jest miłośnikiem czapek, chętnie jednak nosi na głowie chusteczki. Mamy zdjęcie informację, że w pierwszej części serii Letty nosi pierścionki, bransoletki i wisiorek przypominający wojskowy nieśmiertelnik. Dodge Viper R T dziesięć Concept Car. Mamy zdjęcie informacji, że podczas projektowania wozu Dodge Viper R T dziesięć designerzy mogli popuścić wodze fantazji. Zaprezentowali projekt z bardzo niską przednią szybą i kołami z jedną tylko środkową śrubą. Elementy te nawiązywały do stylistyki pojazdów wyścigowych. Mamy zdjęcie informacji, że produkowany model miał dość wierne odwzorowywać pierwotny projekt, dlatego zachował niektóre detale, takie jak na przykład boczne rury wydechowe. Mamy pokazane części i ich opis, obszar montażu, instrukcję montażu.
I pokazane drzwi po montażu. Na ostatniej stronie mamy tło i loga. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.